Cześć, ja się nazywam Antonina Aondo, jestem trenerem personalnym oraz instruktorką fitness. Jestem absolwentką Akademii Wychowania Fizycznego i Sportu w Gdańsku, natomiast w branży działam chyba od... Nie chyba, tylko działam od 2012 roku, a sportem zajmuję się chyba od zawsze. Tworzę zindywidualizowane plany treningowe, prowadzę również zajęcia grupowe. Od zeszłego roku prowadzę również zajęcia online w formie wyzwań. Jeżeli chciałabyś skorzystać z takiego profesjonalnie ułożonego planu treningowego, to zapraszam Cię do kontaktu. Oczywiście, jeżeli chcesz skorzystać z jednego z moich wyzwań, to również napisz do mnie albo w wiadomości e-mail, albo na Messengerze. Zapraszam.